Cześć, witajcie, z tej strony Valduś, witam was w kolejnym odcinku u mnie na kanale i dzisiaj bardzo, ale to bardzo istotna sprawa, bo w ratowaniu świata w sklepie okolicznościowym pojawił się miotacz plazmatyczny, czyli najlepsza broń w tej grze. I teraz tak, jeżeli nie grasz od dawna w ratowanie świata, to warto się teraz zainteresować z tego tytułu, że ta broń kosztuje tylko 1680 golda i po prostu warto ją mieć. I teraz tak, jeżeli grasz w ratowanie świata i masz ten schemat, to analogiczna sytuacja, warto to sobie kupić ten schemat i wrzucić go do księgi kolekcji, bo teraz nadarzyła się bardzo fajna okazja na to, żeby mieć ten schemat w księdze kolekcji. Ja również to uczyniłem i w tym filmie pokażę wam siłę tej broni i ta broń da sama argumenty na to, że jest najlepsza, bo po prostu jest najlepsza. Zanim przejdę do pokazywania wam siły tego schematu, no to moi drodzy, kilka słów ode mnie, a pierwszym z nich będzie takie szczere dziękuję za aktywność pod ostatnimi filmami, która po prostu ta aktywność przerosła moje najszczersze oczekiwania. Wszystkie łapki w górę, wszystkie suby, wszystkie wyświetlenia, no po prostu jest to coś dla mnie niesamowitego i za to wam po prostu dziękuję. I teraz tak, jeżeli ktoś nie jest u mnie na Discordzie, no to warto sobie wbić z tego tytułu, że zawsze tam dostaniecie powiadomienie o nowym filmie i o streamie na Twitchu, jeżeli takowy w danym dniu występuje. I druga sprawa, jeżeli ktoś nie subskrybuje mojego kanału, to warto to zrobić, bo ponad 60% osób oglądających mnie w tym miesiącu tego nie robi, a nie będę ukrywał, że chciałbym wbić 6000 subów do końca tego miesiąca, a myślę, że z waszą pomocą na pewno to się uda. Także to tyle ode mnie. Jedziemy z misyjką i pokazywaniem wam, co potrafi miotacz plazmatyczny na misjach, bo potrafi naprawdę sporo. No i słuchajcie, misja 160 razy 4, ewakuacja schronu. Także Waldek jeszcze sobie złożył build pod wyrzutnie. No i lecimy, lecimy. Nawet sami widzicie, że inni ludzie używają tego schematu. O, idzie Smasher. To jest dobry moment, żeby pokazać wam siłę tego. Ale widzę, że Smasher przeleciał. No i Smashera nie ma. Jeszcze 9 mobków.
No i mamy misję uratowaną, znaczy schron uratowany, jak sami widzicie. Teraz go sobie obudujemy i będziemy po prostu czekali 6 minutek, bo w sumie nie 6 minutek, tylko 10 minutek. Będziemy czekali na to, żeby móc obronić ten schron, także trzeba go zabudować. Tu w ogóle gościu piekarnik zbudował, tylko o Jezus Maria, co to jest? Co to jest? <laughs> Tak wyglądają misje 160 w tej grze. Nie będę ukrywał, że nie. No. <laughs> Jeszcze chłop to bazą postawił. Powinni to ulepszyć tier 2, chociaż w sumie bomby i tak wysoko nie przebiją się. Ja tu zbudowałem klasyczny taki mały tunelik. Nie będę ukrywał, że nie. I to powinno dać radę, tak moim zdaniem. Tylko w sumie to bym sobie zrobił coś takiego, żeby te mopki szły tędy, dostawały bułę i spadały tam na dół. Więc to tak to wygląda, ale to, co <laughs> jest tu u góry, to <laughs> jakaś przesada moim zdaniem. No tak wygląda granie w ratowanie świata na misjach 160 razy 4, no bo nie ukrywajmy, tygodniówki, każdy chce ten super doładowacz zdobyć. No i najniższa linia oporu, nastawić trapów i tyle. Tylko skąd ludzie mają macy na to? No wszyscy wiedzą, ci co grają. Także tak to wygląda. A jeszcze zostało nam 2 minuty 50 sekund niecałe do tego, żeby móc ewentualnie odpalić to, więc zaraz to zobaczymy. Troszkę chaos na starcie, ja nie będę ukrywał, że ja dopiero co wstałem i w sumie dlatego to tak wygląda jak wyglądało ten wstępik, ale mi się wydaje, że to kwestia czasu, aż ja się przebudzę. W ogóle nie wiem, co za łoś to tak zbudował. Jedno wejście zrobić, okej, dobra, potężnie, tylko szkoda, że to wszystko wysadzą bomby, bo tutaj grube pustaki, no niestety, ale rzucają bomby na ten. Tylko ja bym w sumie to wywalił, tą ściankę jedną, jedną, drugą, a nie wiem, po co mi chłop to zabudował. No cóż, tak już bywa. Czekamy i jedziemy z koksem i pokazujemy wam siłę tego schematu. W ogóle nie powiedziałem, jak on jest zbudowany, to w sumie zrobię to teraz. Dwa razy obrażenia krytyczne i obrażenia bez wskaźnika z tego tytułu, że i tak ta broń bije dużo, więc tak to wygląda. Do tego ja mam zespół bohatera ustawiony pod rockowy riff, więc i tak ten wskaźnik trafień krytycznych dostanę w momencie, kiedy aktywuje się ten rockowy riff. No, sami widzicie, no jest to miazga, po prostu miazga. Te wszystkie moby po prostu znikają w oczach i nie ukrywajmy, no OP, bardzo OP.
Tylko brakuje jakiegoś cięższego wroga, idę zobaczyć w tamtą stronę. O, tutaj to już w ogóle chłop nawalił tyle tego. Gazówki, etc. Pięknie to wygląda, nie będę ukrywał, jak ktoś nasra tyle trapów. Czekam na jakiegoś smashera, jakiegoś bossa, bo to by było najlepsze do pokazania. Tylko na ten moment tego po prostu nie widzę. Wszystko znika, po prostu wszystko znika. Okej, tam jakieś chore trady się dzieją, chłop się wywalił. Okej. A nie wiem, czy ja nie stoję na mniejszym respie, bo nie ukrywajmy, ale tak to wygląda. Okej. O, w ogóle fala się zmieniła. A stanę sobie tutaj. Dlaczego by nie? Masakra. Ja po prostu nie mam słów na to, jak ten schemat po prostu wszystko kosi jak chce, ale jeżeli chodzi o tą misję, no to no to jest tylko formalność w tym momencie, no nie ukrywajmy, bo jest tyle jakby obudowane, więc nie ma po prostu szans, żeby się te moby przebiły. O, Smasher! Pokażę wam teraz. Bo był Smasher, nie ma Smashera, taka jest prawda. Okej, ja sobie wskoczę do mojego tunelu. Zobaczymy i rzucę może jakieś pole zwalniające. Ojeju. Dostałem grubego hita. Czy tam widzę drugiego Smashera? No to jedziemy, pokażę wam. Tylko muszę jakby go trafić. I chyś? No, czemu to nie zadziałało? Czasem po prostu się dzieją takie rzeczy. O. To jest Smasher 250 mocy. Czyli dosyć potężny wróg i bardzo ciężko się go zbija. A ten schemacik go w 3 sekundy po prostu ubija, taka jest prawda. Wszystko zlatuje, praktycznie na hita. Piękna sprawa. Dobra, rzućmy se wabik. Ała, to bolało.
Są mgielne potwory, nie ma mgielnych potworów. Piękne. <laughs> Ten taker jak zleciał. Ha, ha, ha. Piękne. Wszystko zlatuje. Po prostu wszystko zlatuje. A czemu oni umierają? 10 sekund do końca. Nie, fajnie. Za dużo mopka pewnie. Dobra, zdążył to rzucić. Ale ścianki to nie rozwaliło. Dobrze widzowie, tak wygląda siła tego schematu na misji 160 razy 4. A teraz pójdziemy sobie na Króla Burzy, bo tam są mini bossowie. No i zaczynamy mitycznego Króla Burzy. Ja nie będę ukrywał, że ja tego dawno nie grałem. Kogo leci kamień? I od razu laser. Oko, proszę bardzo. Mam ten plazmatyczny pistolecik, który jest dostępny. Ja nie wiem, czy ja chcę go podnosić, tego gościa. Nie trafiam. Nie trafiam. Niedobrze. Okej. Teraz powinien się pojawić boss. Dobra, mamy punkt zbity, to super. Okej. Jeszcze laser wleciał. Dobra. Nie udało się zbytnio tego ogarnąć. Wejdźmy sobie. Punkt. Zbity. Mamy restart. Nie wiem, czy mi się uda pokazać siłę tego schematu tu na tym królu. Okej. Leci kamień. Punkt. Dobra, mamy punkcik i zaraz boss. Zaraz bossik. I będziemy zaszli do góry. I bossa nie ma. Czy on już zleciał? Jeszcze jeden punkcik i będziemy bić górę. No okej. Nie widzę. Dobra, zleciał. Teraz pytanie, gdzie? O Jezu, aż tam.
Ale odwaliłem. Nie wiem, czy zbiją. No, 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 no. Dobra, zbili. Zbili. Super, ale to, co ja odwaliłem, to przesada jakaś. Okej, ja umieram. Albo nie, nie umieram. Ale się odratowałem, ale tego bossa trzeba zbić. Dobra, zbity. Dobra, punkcik mamy z głowy. Restart. Okej. I powinien być zaraz boss. I jest boss. O, tepnął się, niedobrze. Dobra, zleciał. Ostatni punkt. Dobra, ja uciekam. Bo mamy tutaj oczywiście laserek. Tylko ja się muszę do góry już tepać, bo już zleciał róg. Okej. Easy. Easy, król burzy. No i mamy króla burzy zrobionego. I nawet ta brońka na królu burzy, w momencie jak strzelicie, i tak bije mu bardzo dużo damage'u. No i na bossy też się oczywiście sprawdza. Więc tak wygląda siła tego schematu. Jest to rzecz mega potężna. A Waldek, no, musi się movementu nauczyć na królu burzy na nowo, bo Nie ukrywajmy, to jest rzecz bardzo istotna. Oczywiście bardzo duża ilość paneli leczących, to jest podstawa. I to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Tak się sprawuje miotacz plazmatyczny w ratowaniu świata. Więc na koniec jeszcze raz powtórzę, kupcie go sobie, bo naprawdę warto. A za dzisiejszą uwagę bardzo wam dziękuję. Jeżeli ten film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i widzimy się w kolejnych filmach bądź na streamach, także trzymajcie się i do następnego, bye!